No witam was serdecznie. Słuchajcie, obiecałem wam film halloweenowy i właśnie dziś on nadchodzi. Co więcej, zrobimy mały event halloweenowy, w którym i wy będziecie mogli narysować coś swojego. Uważajcie, bo ty, właśnie ty, do ciebie mówię, koleżanko, kolego, do ciebie właśnie mówię. Na naszym Discordzie Prozuraki będzie kanał Halloween 2024, jak nie mam. Tam możecie wrzucać swoje prace waszych własnych, wymyślonych, wyimaginowanych potworów. I w dzisiejszym filmie pokażę wam, że niezależnie czy będą one słodkie, takie trochę może poważniejsze, albo naprawdę straszne i przesadzone, każdy znajdzie dla siebie coś. Właściwie każdy znajdzie dla siebie miejsce do publikowania swojej pracy, ponieważ dzisiaj pokażę wam właśnie trzy prace. Słodką, taką średnio poważną i wielgachną nad nimi. Co więcej, w tym wszystkim po tytule pewnie widzicie, że mam dla was naprawdę niezły sprzęt do pokazania, bo jest to tablet bosto BST-X6, wersja 16/512, który ma w sobie wbudowany akumulator i działa na Windowsie 11 bez prądu. Ale do tego przejdziemy zaraz. Będę do was mówił i w tle odpalał pracę, żeby trochę wam rozjaśnić, co się dzieje. Na pewno już się robi ta praca, ten rysunek. O funkcjonalności jeszcze powiem zaraz, wiadomo, ale chcę tutaj odpalić sobie Photoshopa, pyk. Jak widzicie, jest w pełni dotykowy i to też jest feature, o którym troszeczkę powiem więcej później. Ale właściwie nie mogę wam na razie tego pokazać, bo przecież zobaczycie gotową pracę. Dobra, co ja robię? Do tabletu przejdziemy za chwilę. Dla was najważniejsza informacja, jeżeli chodzi o cały event. Musicie narysować swoją postać, która będzie na przezroczystym tle, bez żadnego cmentarzyska, bez żadnego nagrobka z tyłu, bez żadnych dyni, chat wiedźm i nic takiego. Ma być po prostu postać stojąca na białym tle lub na przezroczystym tle w PNG. Dlaczego? Ponieważ pierwsze moje założenie to było, żeby zrobić wielki dom przyjaciół pani Foster, ale będzie to hotel z potworami prozuraków, czyli was, moich widzów. Mam nadzieję, że jeszcze tutaj jesteście i że weźmiecie udział. Nie wiem, czy to się wydarzy, bo musiałbym narysować ten cały hotel, a przez to, że jestem tak bardzo zalatany, nie chciałbym obiecywać czegoś, czego nie będę w stanie dowieść. W każdym razie, jeżeli każdy z was, ci, którzy będą mieli ochotę, niezależnie od poziomu, tutaj nie ma żadnych wymogów, możecie naprawdę narysować coś niesamowicie prostego, nawet ludzie z areny animatorów mogą wziąć udział i wstawić swoje patyczaki, okraszając je jakimś takim halloweenowym motywem. Czy to będą skrzydła nietoperza, czy to będzie dynia na głowie, czy to będą jakieś noże w dżemie, czy tego typu rzeczy, śmiało to róbcie. Ja z pewnością wygeneruję później wszystko, wrzucę do Photoshopa, zmontuję cały piękny kolaż z naszych, mam nadzieję, licznie zgromadzonych potworów i ten kolaż będzie reprezentował godnie nasz Discord, bo z pewnością pojawi się na Instagramie i postaram się oznaczyć każdą osobę, która weźmie udział w tym oto przedsięwzięciu. Więc fajna inicjatywa, myślę, że znowu możemy pokazać, że robimy coś wspólnymi siłami, że ten Discord i ta ekipa, ta społeczność cały czas funkcjonuje, żyje i ma się dobrze. Czas myślę, że ustalimy sobie do przyszłej niedzieli, czyli dajmy na to do 10 Listopada jest czas na to, żeby publikować swoje prace na właśnie kanale Discord Prozura. Zresztą wszystkie linki macie w opisie, tuż pod tabletem, o którym zaraz powiem. Tam macie link do Discorda, kanał Halloween 2024. Wrzucasz swoją pracę najlepiej od razu po małpie z linkiem do swojego Instagrama. Pozwolę na to, bo faktycznie będę chciał to potem opublikować i wszystkich oznaczyć, więc tak też się dogadajmy i mam nadzieję, że będziemy się wszyscy wspólnie dobrze bawić. A jako że mówimy już o dobrej zabawie i rysunek pewnie jest już naprawdę w niezłym stanie, pokazuję wam, o co tutaj chodzi. Zobaczcie, mamy tablet. Ten tablet jest na zasilaczu, oczywiście wpięty, jeden kabelek. Jest to sprzęt all-in-one z zainstalowanym systemem Windows 11. Są różne wersje. W tej wersji mam akurat 16 GB RAMu, 512 GB dysk. Pamiętajcie, że jest to sprzęt głównie do rysowania, choć i testowałem na nim animację, która również działa. Co więcej, zainstalowałem na nim OBS-a. Ten OBS normalnie śmiga, odpala się, funkcjonuje, jak widzicie, wszystko jest nagrywane w czasie rzeczywistym 60 fps 1920 na 1080, więc dla osób, które chcą traktować to jako zamiennik kompa stricte do tworzenia, do rysowania, jak najbardziej jest to możliwe. Sorry za słabe oświetlenie, ale chcę wam pokazać jeszcze na surowo, zanim zaczniemy faktycznie pracować. Jeden kabel, mam na dole zasilacz podłączony, odpalam go, bo chcę zobaczyć, czy trzeba go będzie konfigurować, czy nie. Wyjąłem go świeżo zaplombowanego z kartonu, więc zobaczymy raz, ile się włącza i takie tam rzeczy. Ja powiem wam szczerze, że testowałem już pod... Okej, no włącza się szybko. O, jak ciul, że on jest dotykowy, widzicie? I to jest to. Mogę sobie zaraz tutaj podpiąć klawiaturę i myszkę, żeby było wygodnie, ale zobaczcie, jest Photoshop, jest Sketchbook. Wszystkie funkcje dotykowe z każdego tabletu, który jest wam doskonale znany, są tutaj w pełni funkcjonalne. Oczywiście jest to dalej tablet graficzny, więc normalnie możemy na nim rysować piórkiem o dość pokaźnych punktach nacisku, jak widzicie teraz na ekranie. O specyfikacji powiem osobno, więc lecimy teraz z unboxingiem i dla tych, którzy przyszli tutaj po mięso, naprawdę jest to konkretny sprzęt, o którym chcę powiedzieć więcej. Lecimy, od razu wam będę mówił mięso dla tych, którzy są zainteresowani sprzętem. Linki do niego macie oczywiście w opisie i uważam już na tym etapie, że warto, ale dajcie mi powiedzieć o nim trochę więcej, żebyście się w tym utwierdzili. Szybko się wtrącę jeszcze w unboxing, bo jestem z przyszłości. Nieważne, słuchajcie, oprócz tabletu w opakowaniu znajdziecie tak, zasilacz, pióro Bosto W10, czyli to, 10 końcówek do piórka, bardzo fajnie, że można sobie wymienić, narzędzie do wymiany końcówek, jest tam faktycznie taki klip, z którym sobie wyciągacie to bez problemu, rękawiczka do rysowania, żeby wam się nic nie ścierało, nic nie przeszkadzało, wiadomo, ściereczka do wycierania ekranu, czyszczenia całego tabletu i instrukcja obsługi, którą wiadomo, nawet tutaj nie trzeba, bo jak go włączyłem, to wszystko było już zainstalowane. Mam notatki obok, więc nie będę ściemniał, że gadam z głowy, nie chcę się pomylić. Słuchajcie, warianty tego modelu przede wszystkim jest tak, BST-X6, wersja 8 na 256, czyli mniejszy dysk, trochę mniej RAMu, 3499 zł. Druga wersja jest BST-X6 16 na 512 za 3999, czyli 16 GB RAMu, 512 dysk. I jest jeszcze wersja rozszerzona BST-X6 16 na 512 z i7 za 5799, więc to już jest konkretna kwota. Z tym, że tam jest procesor i7, jest to Intel i7 12650H. Powiem tak, sprawdzałem tutaj i katowałem to OBS-em. Rysowałem w pełni płynnie na pliku 4000 na 4000 pikseli 300 dpi. Robiłem na nim animację dla pewnego pana, który jedzie na rowerze. No, możecie się domyślić dla kogo.
Dobra. A tyle, nie pokazuję więcej, nie mogę wam pokazać więcej, ale spodziewajcie się, że to będzie niedługo, bo no mam ręce pełne roboty, tak wam powiem, ok? Czy to dużo, czy mało, pozostawiam dla waszej interpretacji. Moim zdaniem za sprzęt all-in-one, który ma w sobie już zainstalowany system, za który nie musicie płacić, tak jak mówię, jest to Windows 11, ma w sobie wgranego Adobe Photoshopa, jak go tylko wyjąłem z kartonu, świeżo, odplombowałem, nówkę sztukę, otworzyłem, był tam zainstalowany Adobe Photoshop 2022, jednakże wyskakuje komunikat, że no musicie mieć konto do Adobe Clouda, tego nie przeskoczycie, ale wyskoczył również komunikat, że możecie go nabyć ze zniżką 40%, więc zakładam, że tak jest faktycznie tutaj fabrycznie, więc to już jest sporo, 40% zniżki to jest dużo. Słuchajcie, późna godzina, ale wolę wam dać znać, że niestety Photoshop mi tutaj nie działa, dlatego instaluję ze swojego Adobe Clouda normalnie Photoshopa najnowszą wersję. W tle sobie oglądam stream od Franka, bo akurat gra w RDR-a, więc sobie tam możecie do niego zaglądać, jak macie chęć. Ale jest też tutaj zainstalowany sketchbook, który działa bez szwanku, mi się odpalił, rysowałem, zapisywałem, eksportowałem sobie pliki na maila, do chmury, więc bez problemu możecie go sobie odpakować z pudła, włączyć sterowniki i wszystko było już wgrane, odpalić sobie sketchbooka, nacisk i wszystkie funkcje programu działają bez szwanku, włącznie z mieszaniem się kolorów, więc jak najbardziej możecie z niego korzystać tuż po zakupie takiego tabletu, co jest bardzo, bardzo przyjemne, bo pierwszy raz się spotkałem z tym, że kupuję sprzęt i go po prostu podłączam i on działa, ok? Teraz o feature'ach. Jest to w pełni funkcjonalny tablet graficzny z systemem Windows 11. I dlaczego to mówię i powtarzam? Normalnie możecie sobie zainstalować Google Chroma, zalogować się na maila, nie wiem, włączyć sobie muzykę podczas tworzenia, co ja miałem, pobrać sobie OBS-a, odpalić, nagrać cały proces speeddrawa. Ma w sobie wbudowany akumulator 4900 mAh i teraz uważajcie, odpinam kabel zasilający i żadnego innego kabla nie ma. Tablet dalej działa. Funkcjonuje on na baterii, czyli na tym akumulatorze i można sobie na nim śmiało pracować. Ja miałem sesję 10-godzinną oczywiście na kablu, o czym zaraz też powiem, bo mam trochę zastrzeżeń do piórka, ale to są bardzo, bardzo małe preferencje, o których jednak mimo wszystko chcę wam powiedzieć. Bez podpiętego zasilania na w pełni naładowanym akumulatorze, przy włączonym OBS-ie i rysując w tym Photoshopie 2025 z mojego tam Adobe Clouda, który się zalogowałem, wytrzymał mi 3,5 godziny. Na pulpicie na chwilę obecną 98% pokazuje mi szacowany czas pozostały 5 godzin i 8 minut. I myślę, że to jest realny czas, bo skoro 3,5 godziny ponad mi wytrzymał podczas pracy, to 5 godzin na pulpicie jak najbardziej wytrzyma. Co jest fajnym motywem, bo naprawdę jeżeli nagle wam odetnie prąd, nie daj Boże coś się stanie, no mając wszystko wpięte w kompa, no po wszystkim, nie? Tutaj macie spokojnie parę godzin pracy, jak wam wysadzi prąd, co jest naprawdę zarąbiste. Plus jest on w pełni mobilny, bo jak go sobie naładujecie i zabierzecie ze sobą gdzieś w trasę, to w jakimś pociągu, czy gdzieś na wyjeździe, gdzie nie macie dostępu do gniazdka, też można coś dla klienta, czy nawet dla własnej rozrywki, dla samego siebie porobić, co jest naprawdę niezłym featurem. Poza tym mam mnóstwo slotów, macie opcję tutaj podłączenia myszki, podłączenia klawiatury, podłączenia słuchawek, bo jest jack na to. Ma on w sobie wbudowane głośniki, więc możecie sobie śmiało słuchać muzyki po prostu, albo podłączyć słuchawki i być odizolowanym w waszym procesie twórczym.
Ma łączność Wi-Fi, Bluetooth oczywiście. I co jest jeszcze ważne, przekątna ekranu jest większa niż w większości laptopów, ponieważ jest to 18,5 cali, czyli tak jak mówiłem wielokrotnie już, i się rozwiniecie na niej i macie idealnie dużą przestrzeń, żeby i sobie rysować, i mieć jakieś okienka z rewkami. Nie macie żadnego problemu, żeby dostrzec jakiekolwiek narzędzie, macie wszystko w pełnym ekranie. Na dwunastkach często jest to ściśnięte, a 22 jednak jest wielką krową, którą musicie mieć statycznie wszędzie. Ten rozmiar jest zawsze przeze mnie preferowany i polecany, jak już ktoś chce faktycznie się ładować kasowo w tablet graficzny, no to tutaj macie z głowy kupno kompa, nie wiem, laptopa czy jakiegoś zewnętrznego sprzętu, po prostu kupujecie sobie ten tablet i macie wszystko w jednym. Tyle. Jeżeli chodzi o technikalia, słuchajcie, piórko znowu nie jest niczym obite. Czysty plastik, bardzo dobrze wykonany, co prawda, nie boli łapa, nic tutaj się nie męczy, nie wiem, nie ma odcisków, nie ma jakiejś niewygody tutaj czy czegokolwiek, przyjemnie się rysuje. To jest bardzo podobnej jakości piórko, które miałem ostatnio testując tablety Bosto, więc tutaj jest bardzo, bardzo zbliżona jakość do tego poprzedniego, czyli jak najbardziej approved. To jest kwestia preferencji, czy jesteście przyzwyczajeni, że to jest czymś obite, czy jest po prostu plastik. Szykujcie się na to, że jest plastik. Druga kwestia preferencji to jest przede wszystkim tak, mamy 4 śruby do wkręcenia go do ramienia magnetycznego, co jeżeli nie mamy ramienia, jedyna funkcja regulacji to są te nóżki, znowu skierowane do zewnątrz, więc nic wam się nie odsuwa. Te nóżki pod skosem to jest akurat spoko rozwiązanie, bo wielokrotnie już o tym wspominałem, że często są zrobione do tyłu i odjeżdżają. Tutaj jest zupełnie inaczej. Jednakże nie ma innej opcji regulowania, więc musicie się nastawić na to, że raczej jest to tablet leżący niż stojący pionowo. Poza tym, jeżeli chodzi o mięso, nie będę wam powtarzał wielokrotnie. Dla tych, którzy są zdecydowani, z pewnością linki już w opisie sprawdzili, ale tak. Ilość poziomów nacisku 16 384. Bardzo dużo. 5080 LPI również standard. Bardzo dobrze, nie czułem żadnego dyskomfortu. Ekran Full HD 1920 na 1080 pikseli. Wiadomo. 16,7 milionów kolorów. Gamut na poziomie 120% sRGB, czyli pokrycie kolorów i przestrzeni barw na poziomie 120%. Kąty widzenia 178% horyzontalnie i wertykalnie. Przechylam, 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 a wy cały czas widzicie, co tutaj jest, więc to też warto zauważyć. I z takiego mięsa poza tym już nie wiem, czy jest sens coś mówić. Chyba jedynie to, że wybudowany jest magnes, pyk, przyczepiamy go sobie i jak najbardziej nigdzie nam nie ucieknie, bo zostanie zawsze tutaj na miejscu. To jest akurat fajna opcja, o której też warto wspomnieć. Poza tym naprawdę wszystko w standardzie, jestem bardzo zadowolony z niego, nic się nie zwieszało i tak wygląda gotowa praca stworzona właśnie na tym tablecie. Mam nadzieję, że Wam się podoba, jeszcze Wam pokażę tutaj, że to faktycznie jest stworzona na nim, żeby nie było żadnej ściemy. Proszę bardzo. Voila, jest i nasz dniowy potworek. Bardzo przyjemnie mi się to rysowało, jak widzicie, możecie zrobić i prostego stworka, i bardziej zaawansowanego, i potwora wielgachnego. Publikujcie na naszym Discordzie Prozuraki, na kanale Halloween 2024. Po raz kolejny funkcjonuje bez kabla, trochę go tutaj potrzącham, żeby dla niedowiarków dać, kurde, tutaj pełni wizję. Nie ma nic podłączonego, on po prostu sobie działa na akumulatorze w tej chwili. Wiadomo, że punkt widzenia punktem siedzenia, więc to dla was pozostawiam decyzję, ale moim zdaniem za value, które dostajemy od sprzętu, nie jest to gargantuiczna kwota, serio. Powodzenia, czekam na wasze rysunki, jestem ciekaw, co będziecie mieli do pokazania. Cześć!